Cześć, dzień dobry, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Witam Was w kolejnym odcinku Inwestuj we własne zdrowie. A dzisiaj poruszymy temat mobilizacji górnej części ciała, ale też będą nogi w międzyczasie, czyli cały nasz układ krwionośny zostanie pobudzony do działania i dzisiaj krótki, taki fajny zestaw ćwiczeń dla Was. Lecz zanim zaczniemy, pozwolę sobie na szybką autoreklamę. Zapraszam Was na pobyty regeneracyjne z zabiegami. Jeśli chcecie skorzystać z takiej odnowy na wsi z plantacją polifenoli, z plantacją super jagód, no to zapraszam Was do linku, który znajduje się w opisie filmu, a my startujemy z całym zestawem ćwiczeń. No i zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Będziemy się wspinać na palce i jednocześnie odwodzić i prostować nasze całe kończyny górne i to powtarzamy 20-30 razy. Będziecie czuli doskonale, jak łydki pracują. Łydki są taką pompą, która wspomaga nasz układ limfatyczny. O autodrenażu limfatycznym już Wam wspominałem, także znajdziecie wszystko na górze. A my powtarzamy 20 razy, 30, jak macie ochotę. No i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Będzie bardzo podobnie wyglądało, tylko delikatnie uginamy nogi w stawach kolanowych, czyli robimy taki półprzysiad, ćwierć przysiad i ręce ku górze i wspinamy się znowu na palce. Jeśli jest nam ciężko wspiąć się na palce z jakiegokolwiek powodu, na przykład bolą nas stopy, bolą nas stawy, nie musimy się wspinać na palce. Wystarczy bez tego wspięcia do góry, hop, hop, ale jak dajemy radę, no to do góry i działamy znowu 10, 20, 30 razy. Ja robię 20. Poczujecie, jak was oddech przyspieszy, co jest znakomitym objawem, bo pobudzamy nasz cały układ oddechowy, krążeniowo. No i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Będziemy robić taki ruch. Przechylamy się do boku, robimy skłon do boku wraz z zakrokiem nogi. Pokażę Wam, jak to tyłem wygląda. No i powtarzamy znowu 10, 20, 30 razy.
I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Pokażę Wam bokiem najpierw. Robimy pozycję takiego półprzysiadu. Nie wspieramy się na kolanach i robimy takie krótkie wymachy całymi kończynami górnymi. Powtórzymy to 10-20 razy. No ja czuję już, jak się zmęczyłem, więc mam nadzieję, że Ty też. No i odpoczywamy. Rozluźniamy ręce i zrobimy bardzo podobne ćwiczenie. Pozycja wyjściowa jest ta sama w zasadzie na lekko ugiętych nogach, na takim pół ćwierć przysiadzie i będziemy robić znowu takie wymachy rąk zarówno do góry, jak i do dołu, czyli robimy wyprost, zgięcie, wyprost, zgięcie i powtarzamy to znowu 10, 20, 30 razy, tak jak dajecie radę, tyle ile Wam Wasze możliwości pozwalają, no to robimy. Czyli 10, 20 razy powtarzamy. No i przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. Ostatnie ćwiczenie, lekki wykrok i robimy takie skrętoskłony. Myślę, że już musicie oddychać troszeczkę ciężej niż na początku, co jest dobrym objawem. I tak jak słyszycie u mnie, ja tak samo troszkę ciężej oddycham, pomimo że te ćwiczenia nie wydają się zbyt ciężkie, ale jednak gdzieś tam wpływają na nasz cały system krążeniowo-oddechowy. No i znowu 10-20 razy, 30 sekund. No i kończymy, rozluźniamy ręce. Fajny, znowu szybki program, który zmobilizuje górną część ciała. Taka inwestycja, zbieramy te minuty, aby mieć te minimum 90 tygodniowo, także inwestujcie we własne zdrowie. Ja zapraszam Was na pobyty regeneracyjne do naszej agroturystyki regeneracyjnej, naszego kameralnego sanatorium z plantacją super jagód. Wszystko znajdziecie w opisie filmu. Cześć, Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Hej!